Witam serdecznie, kolejny film z naszego serwera. Pokażę Wam naszą nową mapkę. <clears throat> Sorki, nową mapkę do rozgrywek PvP. Właśnie za chwilę się nam ludziska zaczną ganiać. Także o, jak widzicie, tu już nam ktoś czeka. Będą się ganiać. Mapka jest dosyć duża, fajna, z wieloma ukrytymi skrzyniami. Mini gierka nasza polega na tym, że po prostu startuje się bez żadnych itemów, bez niczego, z małą ilością życia. Trzeba po prostu pobiegać po arence w czasie, gdy mamy jeszcze tak zwaną ochronkę. Pobiegać po arence, poszukać sobie skrzyneczek różnych. O, na przykład tutaj jest jedna. Akurat no, teraz w niej nic nie będzie, bo się gra jeszcze nie rozpoczęła. <clears throat> Więc jest tutaj poukrywane troszeczkę. Mamy różne miejsca, różne lokacje w różnych klimatach. Także miejsca jest. Poczekamy chwilkę. Zobaczymy. No, widzę, coś się rozleciało. Pogonimy ich troszeczkę. Zobaczymy. Aha, jeszcze pokażę Wam miejsce tak zwane lobby. <laughs> Tylko teraz pytanie, w którą stronę to było, zawsze się tu gubię. O, tam chyba. Chociaż niekoniecznie. A nie, jednak. Okej.
No i tak, tutaj mamy dołączenie do gierki. Tu mamy status gry, czyli czy gra się odbywa, czy czeka. W tym momencie akurat jest zatrzymana. Nie ma nikogo. Dwie osoby dołączyły się do rozgrywki, a akurat w momencie, jak myśmy przyszli tutaj. <clears throat> Jeszcze ustawmy dzień i jedziemy. Jest parę udogodnień, o co wam mogę pokazać. To na przykład tam są ten po drugiej stronie akurat musi być, no. Chociaż tutaj też powinno być, nie, nie ma z tej strony żeśmy nie zrobili. Mapka jest zapożyczona, bo niektórzy z was już mogą poznać, że jeżeli grali w tą minigierkę, to rozpoznają tą mapę. Przy czym u nas jest parę takich ciekawostek, na przykład, tak jak widzicie, tutaj jest ten dźwig i u nas się można bawić po prostu tym dźwigiem w ten sposób. Oj, coś nam się grafika trochę wysypała, ale jak widać na załączonym obrazku, dźwig jest u nas w pełni ruchomy. O. Także o, teraz troszkę lepiej to wygląda. Także można <clears throat> śmiało próbować kombinować na całej mapce. Sama rozgrywka wygląda w ten sposób, że można niszczyć bloki, budować, ustawiać do góry, robić cuda, cudeńka na arenie, po czym po restarcie mapki wszystko wraca do normy, także śmiało można wszystko rozwalać, nadbudowywać, szukać rzeczy ukrytych. O, widzicie, tu jest kolejna skrzyneczka. Akurat w tym momencie też będzie pusta, niestety. No. Mamy też coś takiego w momencie, kiedy <clears throat> jesteś w rozgrywce, a niestety musisz kończyć, czy tam z jakichś innych powodów po prostu klikasz na tabliczkę, wychodzisz z rozgrywki, teleportuje cię na miejsce lobby, gdzie znowuż mamy coś takiego. To musimy tam wrócić. O! Jeszcze zobaczmy, bo nie przyuważyłem, zróbmy tak. Dwie, aha. O, to się będą szukać troszkę. <clears throat> Na dwie osoby jest to troszeczkę duża mapa.
O, ktoś tam próbował się dołączyć, ale... No i zgubiliśmy naszą bohaterkę, że tak powiem. Może z tej strony gdzieś? No, wydawało mi się. <laughs> To jest właśnie to, gdzie jesteś. No nie, nie, na dwie osoby jest stosunkowo za dużo. Trzeba by się umówić, w którym miejscu się <clears throat> ganiamy. O, jest namierzone. <laughs> Są bardzo fajne tunele tutaj pod spodem, także można też kanałami tutaj popychać w ogóle. No jest masę lokacji ciekawych. <clears throat> A, i przez te zgubiliśmy naszą bohaterkę pierwszego planu. O, jest. O, wyrzuciło z serwera, kurde. Proszę, mamy naszego słynnego Tupolewa. Tutaj płonie sobie. Tu jest bardzo fajny budyneczek. A, tak, to był ten? Już nie pamiętam. No, gdzieś jest po prostu... A, tu jest silos rakietowy. Ale gdzieś było zarządzanie tymi <clears throat> rakietami. Proszę, silosik rakietowy. No jest masę miejsc ciekawych do ogarnięcia. Luna Park już żeście tam na pewno przyuważyli. Wszelakiego rodzaju dźwigi. Tu mamy elektrownię, która funkcjonuje nawiasem <laughs> mówiąc. Tam mamy port. <clears throat> Jakieś takie mniejsze lokacje poukrywane między laskami, między drzewem. Jest dużo, dużo ruchomych, śmiesznych rzeczy. Tutaj wam jeszcze pokażę tak na samą końcówkę. Zróbmy sobie Proszę bardzo. Bo wieczorem, w nocy zwłaszcza, są dowożone do elektrowni wszelakiego rodzaju materiały radioaktywne, więc niestety przejazd jest zamykany. Mapka jest na noc w miarę oświetlona. Parę fajnych miejsc do ganiania się jest. Tu gdzieś była szkoła. Mamy basen. <clears throat> A, nie trafię. Dobrze, zróbmy z powrotem, żeby nie było, że im zmieniłem. O, mamy plac zabaw, piaskownica, huśtawka, zjeżdżalnia i oczywiście dziura do kanałów. <clears throat> Lej po bombie. Jak zauważyliście, jest to... O, mamy i szkołę. Jak zauważyliście, jest to miasteczko po takiej dosyć konkretnej eksplozji. Że tak powiem, świat proatomowy. No, przy czym już drzewa odrosły i tego typu rzeczy. Roślinność. Dobrze, to by było na tyle. Tak żeśmy pokrótce oblecieli mapkę. No szkoda, szkoda, że... O, ganiają się. Zobaczmy, kto wygra. Nie wiem, czy wyszła, czy ją wywaliło. No. Dobra, to by było na tyle. Pokrótce. Pokrótce pokazana mapka. A <clears throat> dodatkowo jeszcze mamy pełną integrację z Discordem, także jeżeli ktoś chce coś od kogoś, kto jest w grze, wcale nie musi wchodzić. Zaraz sprawdźmy, czy jest ktoś.
No, także tak jak widzieliście, <clears throat> tutaj mamy z Discorda powiadomienie. Wszystko działa. Ok, to zapraszam na serwer i do zobaczyska.